Witam Państwa bardzo serdecznie. Łukasz Dobrosz, firma NaturalCrop. Witamy dzisiaj z okolicy Kłopoczyna. Pogoda iście letnia, 29 stopni. Wegetacja wybuchła bardzo mocno. Mogą Państwo zobaczyć, co się dzieje na drzewach, jakie mamy ulistnienie, jakie mamy zapąkowanie. W ciągu kilku dni z mysiego ucha zrobił nam się różowy pąk. Praktycznie wszystkie gatunki roślin sadowniczych w tej chwili mają pełnię kwitnienia. Grusze, śliwy, czereśnie oraz wiśnie w tej chwili są obecnie w pełni kwitnienia. Jabłoni mamy bardzo wczesny bądź późniejszy różowy pąk. Na idarecie i ligolu mamy nawet już fazę balonu oraz kwitnienie i w ciągu najbliższych 2-3 dni na pewno będziemy mieli pełne kwitnienie, ponieważ temperatury, tak jak dzisiaj, będą iście letnie. Co w tej sytuacji zrobić, aby tym roślinom bardzo szybko pomóc, ponieważ wegetacja bardzo mocno przyspieszyła i wszystkie zabiegi, które mieliśmy rozłożone praktycznie na miesiąc, musimy zrobić w jednym momencie. Wegetacja w tym roku jest przyspieszona o jakieś 2-3 tygodnie, więc wszystkie te zabiegi musimy bardzo skrupulatnie planować. A ponadto zaczęły się nasadzenia młodych sadów, jabłoni, grusz czy też drzew pestkowych. I w nich również musimy zastosować sprawdzone rozwiązania, aby pomóc im w wegetacji. My jako firma NaturalCrop przygotowaliśmy dla Państwa produkt Belfrutto Complex. Jest to nawóz doglebowy, pierwszy w Polsce nawóz mineralno-organiczny z kompleksem organicznym, czyli azot organiczny, węgiel oraz kwasy humusowe. Tych kwasów humusowych mamy tutaj 3%, także w 100 kg mamy 3 kg. Aktywny fosfor, który działa w przedziale pH gleby od 5,5 do 7,5, potas w formie siarczanu, sporo żelaza, magnez oraz siarka, która jest niezbędna do wykorzystania azotu. Stosując ten produkt na wszystkie uprawy sadownicze, ziarnkowe, pestkowe i owoce jagodowe, mamy pewność bardzo dobrego odżywiania rośliny, ale też dbamy o glebę, ponieważ działa tam kompleks organiczny, który będzie nam dbał o próchnicę i ją też budował. Pod koniec tygodnia będzie idealny moment na zastosowanie wszystkich nawozów doglebowych, w tym Belfrutto Complex, ponieważ zapowiadane są kolejne opady. Ziemia jest bardzo mokra, także nawet w tym momencie możemy wysypać ten nawóz, ponieważ on bardzo szybko przy kontakcie z ziemią chłonie wilgoć i się rozpada, a jego wszystkie składniki lokują się w strefie korzeniowej wszystkich roślin. Polecany jest również pod młode nasadzenia w celu szybszego rozbudowywania korzeni włośnikowych.
Nawóz bardzo szybko reaguje z glebą. Postaramy się to Państwu pokazać. Tutaj rozsypujemy pod drzewka nawóz i po 5 minutach nawóz bardzo szybko chłonie wodę i robi się ciemny. W tym momencie zaczynają się uwalniać wszystkie składniki do gleby, które trafiają w strefę korzeniową rośliny. Sadownictwo to nie tylko jabłonie, ale również czereśnie, wiśnie, śliwy, brzoskwinie oraz wszystkie rośliny jagodowe. Ten nawóz sprawdzi się doskonale we wszystkich tych uprawach i bardzo dobrze je odżywi. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.